Przewodnicząca komisji jest, członkowie są. Tylko pytanie, czy mają co robić. Spodziewacie się, że dzisiaj ktoś tutaj przybędzie?
No, wiemy, że pan Święczkowski wydał oświadczenie, w którym stwierdził, że nie przyjdzie, dlatego nie podejrzewamy, żeby zmienił zdanie.
Bo Bogdan Święczkowski już rano w piśmie do marszałka Sejmu uznał, że jego przyjście byłoby oczywistym złamaniem prawa z powodu wyroku Trybunału dotyczącego zakresu prac komisji. Tak tłumaczył się obecny prezes tej instytucji.
Dzień dobry, witam Państwa.
Wcześniej prokurator krajowy, czyli zastępca Zbigniewa Ziobry, a kiedyś nawet kandydat na posła z listy PiS.
Zagłosuj na mnie.
Pierwszy na liście Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu.
Krzesło dla świadka pozostało więc puste, a pytania bez odpowiedzi, w tym o takie odtajnione właśnie przez komisję śledczą, opinie wydawane jeszcze przed zakupem Pegasusa, jak ta policji.
Policja nie może zakupić i wykorzystywać oprogramowania komputerowego.
Oraz będąca do niej w kontrze
Stosowanie takiego systemu jest możliwe.
opinia samego Bogdana Święczkowskiego.
Święczkowski, czyli podwładny Ziobry, mówi, rację ma CBA, można to używać w Polsce, a nie wszystkie inne służby.
Panie pośle, czy przy tym stole powinien usiąść Bogdan Święczkowski?
Przepraszam, ja do toalety pójdę. Tak, gdyby ta komisja usunęła wady dotyczące swojego funkcjonowania.
Tutaj.
Przechodzimy do głosowania.
Komisja obok wniosku o karę porządkową 3000 zł zawnioskowała nie o doprowadzenie przed komisję.
Dodatkowo immunitet.
To wymagałoby uchylenia immunitetu, a to może zrobić tylko sam Trybunał, a o przesłuchanie byłego prokuratora krajowego w prokuraturze.
Zapewne jakieś kolejne pomysły posłów, którzy tworzą tą śmieszną komisję rozbawiającą ludzi w istocie nieudaczną, zapewne się pojawią.
To nie pierwszy taki problem przed komisją. Do tej pory wezwała blisko 30 świadków. Połowa z nich, także ważnych ludzi poprzedniej władzy, pojawiła się przed jej obliczem.
Ogłaszam wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej.
Ale po zabezpieczeniu, a potem wyroku wydanym, choć nieopublikowanym przez rząd, Trybunału z udziałem tzw. sędziego dublera, a także byłego posła PiS,
Jest niezgodny z artykułem 2 Konstytucji.
6 osób się nie stawiło, dwie zostały doprowadzone, choć jedna ostatecznie nieskutecznie. Zbigniew Ziobro ostatnio na posiedzenie nie przyszedł, ale niektórzy członkowie komisji przyszli do niego.
Jakaś konferencja się zapowiada? Posłuchamy, co tutaj.
Na sejmowej konferencji prasowej
Zdecydowaliśmy się z Państwem spotkać.
usłyszeli, że złożone zostanie na nich zawiadomienie do prokuratury. Była też obietnica.
Będę konfrontował się na fakty i argumenty z członkami nielegalnej komisji. Jestem na to gotowy i tego chcę, skoro będę tam doprowadzony. Dlaczego? Nie dlatego, żebym chciał zalegalizować w ten sposób tą komisję.
Bo zalegalizowałbym, gdybym dobrowolnie tam się stawił, ale dlatego, że chcę pokazać polskiej opinii publicznej, Polakom, że my nie mamy w tej sprawie nic do ukrycia.
Podpisze pan wniosek o uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobro.
To znaczy podpiszę wniosek, który uruchomi całą procedurę, która do tego może doprowadzić.
Tak.
Na tym samym posiedzeniu ku zaskoczeniu wszystkich pojawił się wcześniej unikający komisji w czasach rządów PiS szef służby wywiadu wojskowego,
Zakres pracy komisji nie obejmuje pracy wywiadu za granicą.
który o Pegasusie coś wiedział, ale nie powiedział, bo nie mógł.
Jesteśmy w posiadaniu dokumentu Służby Wywiadu Wojskowego z czasów, kiedy pan był jej szefem i która odnosi się do kwestii Pegasusa. Także pana zdziwienie wydaje mi się co najmniej
Czy dokument jest jawny?
Dokument nie jest jawny, ale istnieje.
No to go nie ma.
Przesłuchanie kontynuowano w trybie niejawnym, więc stan publicznej wiedzy na temat Pegasusa pozostał niemal ten sam.
Także zamykam posiedzenie i widzimy się w części niejawnej.
Dawid Rydzek, TVN24.